Czy uważasz siebie za głębokiego myśliciela i odczuwasz emocje o wiele intensywniej niż inni? Jeśli odpowiedziałeś tak, to prawdopodobnie należysz do niewielkiego procenta ludzi, którzy są bardzo wrażliwi. Więc co to oznacza? Cóż, bycie osobą bardzo wrażliwą, w skrócie H S P, oznacza, że jesteś naturalnie przystosowany do przetwarzania i postrzegania informacji na znacznie głębszym poziomie niż większość ludzi. Prawdopodobnie jesteś spostrzegawczy, empatyczny, intuicyjny i samoświadomy. Osoby H S P są również emocjonalnie inteligentne i niesamowicie kreatywne, pełne pasji. Jednak, jak można sobie wyobrazić, odczuwanie i przetwarzanie bardziej intensywnych emocji ma pewne wady. Oto trzynaście problemów, z którymi prawdopodobnie zetkną się tylko bardzo wrażliwe osoby. Numer jeden. Nie znosisz głośnych dźwięków. Czy myśl o imprezie lub pójściu do zatłoczonego baru na wielki mecz brzmi dla ciebie trochę okropnie? Jeśli tak, to możliwe, że jesteś osobą wysoko wrażliwą. Osoby H S P łatwo się przytłaczają, gdy jest dużo ludzi lub dużo zamieszania. Wydarzenia takie jak koncerty, kluby czy festiwale mogą być popularnym pomysłem na zabawę, ale dla osób wysoko wrażliwych może to brzmieć jak prosta droga do osobistej awarii. Więc jeśli nie jesteś H S P, ale znasz kogoś, kto nim jest, to ta osoba nie jest nudna czy pesymistyczna. Numer dwa. Często czujesz się emocjonalnie wyczerpany. Czy ktoś kiedyś powiedział ci, że docenia twoją empatię? Czy masz mieszane uczucia, ponieważ to cię również wyczerpuje? Kluczową cechą bycia osobą bardzo wrażliwą jest to, że odczuwasz rzeczy głębiej i intensywniej niż inni. Dlatego częste absorbowanie i odbijanie emocji innych, zwłaszcza jeśli jesteś cały dzień poza domem, może sprawiać wrażenie, jakbyś jechał emocjonalną kolejką górską. Numer trzy. Mocno analizujesz interakcje społeczne. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, gdy przyjaciele byli zdumieni, że jesteś w stanie trafnie ocenić sytuację? Cóż, to dlatego, że zauważasz dużo więcej rzeczy niż przeciętna osoba. To są wskazówki, które inni często przegapiają, zwłaszcza w sytuacjach społecznych. Jesteś bardzo dobry w postrzeganiu niewerbalnych wskazówek i analizowaniu tonu innej osoby. Niestety oznacza to również, że masz tendencję do nadanalizowania rzeczy, co może skutkować nadmuchaniem problemu. Numer cztery. Silna reakcja na sceny z przemocą. Jak się czujesz, oglądając filmy z przemocą? A co z wysłuchaniem szczegółów okropnego przestępstwa? Osoby wysoko wrażliwe mają bardzo silne wewnętrzne reakcje na przemoc i okrucieństwo, nawet jeśli wiedzą, że to fałszywe jak w filmie. Dlatego mogą odczuwać większy niepokój i przygnębienie, oglądając takie sceny.
Numer pięć. Masz trudności z przejściem do przodu. Czy rozstanie sprzed trzech miesięcy nadal boli jak wczoraj? Wciąż obwiniasz się i cierpisz z powodu zdrady sprzed pięciu lat? Jest w porządku, to nie jest dziwne. To po prostu wynika z wysokiej wrażliwości. Jednym z najbardziej bolesnych rzeczy bycia tak wrażliwym jest to, że możesz mieć trudności z odpuszczeniem. Emocjonalny ból, niezależnie czy to obraza, czy rozstanie, po prostu pozostaje z tobą. Wiesz, że w głębi duszy to nie jest naprawdę wielka sprawa, ale i tak nie możesz przestać robić z tego góry. Numer sześć. Nie czujesz się komfortowo z zmianami. Czy odczuwasz niepokój, jadąc w nowe miejsce lub próbując czegoś, czego nigdy wcześniej nie robiłeś? Czy poświęcasz dużo czasu, aby oswoić się z codzienną rutyną, więc nagle zmiana czegoś sprawia, że czujesz się niekomfortowo? Gdy jesteś osobą wysoko wrażliwą, poruszanie się po nowych środowiskach może być dla ciebie uciążliwe, ponieważ musisz wszystko przyswajać, zanim zaczniesz się czuć komfortowo. Numer siedem. Nie reagujesz dobrze na krytykę i konflikty. Osoby H S P są jednymi z najdelikatniejszych i najbardziej czułych ludzi, jakich kiedykolwiek spotkasz. Są emocjonalne i miękkie, co oznacza, że wymaga się od nich ostrożnego podejścia. Krytyka, podniesienie głosu czy rozdrażnienie w jakikolwiek sposób może ich głęboko ranić, nawet jeśli ktoś ma dobre intencje. Numer osiem. Nie radzisz sobie dobrze pod presją. Czy kiedykolwiek słyszałeś, że ktoś pracuje dobrze pod presją lub presja sprawia, że lepiej wykonuje pracę? Tak, te osoby nie są zazwyczaj wysoko wrażliwe. Terminy i podobne presje czasowe mogą powodować poważne cierpienie dla osoby bardzo wrażliwej. Nie lubią spieszyć się do czegokolwiek i nie radzą sobie z równoczesnym wykonywaniem kilku zadań. O wiele bardziej zadowoleni są, gdy mogą poświęcić czas swoim projektom i skoncentrować się w pełni na tym, co robią. Numer dziewięć. Twoje granice są łatwo przekraczane. Jeśli twój przyjaciel jest rozczarowany lub szczerze prosi o pomoc, wiem, że trudno ci odmówić. Masz współczucie, nie jesteś wredny. Ale jak bardzo się czujesz? Czy jesteś w stanie powiedzieć nie, jeśli przekracza to twoje granice? Osoby H S P są bardziej emocjonalnie świadome niż większość, więc szybko i głęboko wczuwają się w sytuację kogoś innego. Z tego powodu często zgadzają się na wiele rzeczy, których nie chcą robić, po prostu aby zadowolić innych i uniknąć ich zawodu. Numer dziesięć. Jesteś własnym największym krytykiem. Czy już myślisz o małym błędzie, który popełniłeś wcześniej w tym tygodniu? To w porządku. Wiesz, że wszyscy popełniamy błędy. Osoba bardzo wrażliwa ma trudności z pogodzeniem się z własnymi niepowodzeniami. Obwinia się za każdy mały błąd i stawia przed sobą niemożliwe standardy. Nikt nie jest dla siebie bardziej surowy i wymagający niż osoba wysoko wrażliwa.
Numer jedenaście. Potrzebujesz czasu dla siebie. Czy kiedykolwiek mówiłeś komuś, że potrzebujesz ciszy, a oni wciąż nie opuszczają pokoju lub nadal ciągle do ciebie mówią? Prawdopodobnie nie rozumieją, że potrzebujesz samotności. Osoby wysoko wrażliwe nie mogą być wokół innych ludzi przez długi czas, a niektóre dni są po prostu dla nich zbyt trudne do zniesienia. Ponieważ przetwarzają rzeczy na tak głębokim poziomie, potrzebują więcej czasu na odpoczynek i regenerację po całym umysłowym i emocjonalnym wysiłku. Numer dwanaście. Często jesteś źle zrozumiany. Jeśli jesteś osobą bardzo wrażliwą, prawdopodobnie czujesz się niezrozumiany przez otaczających cię ludzi. Ponieważ tylko jedna na pięć osób ma tę cechę wysokiej wrażliwości, może być trudno innym ludziom zrozumieć twój punkt widzenia. Ponadto wielu ludzi prawdopodobnie nie wie, że to cecha, a nie w pełni dobrowolny wybór, taki jak wybór kolacji. Numer trzynaście. Nie masz problemu z chodzeniem spać w różnych porach dnia. Osoby wysoko wrażliwe często lubią spędzać czas w nocy na rozmyślanie o życiu, związku, pracy, zarabianiu. Czują potrzebę samodzielnej analizy tych obszarów, ponieważ w nocy ich myśli są bardziej intensywne. Często powoduje to, że przez długie analizy i myślenie nie są w stanie odpocząć umysłowo. Mimo wymienionych tutaj problemów, bycie osobą bardzo wrażliwą to wspaniała cecha. Te problemy są po prostu ciemnością dla światła. Światło to twoja spostrzegawczość, artystyczne zmysły i otwarty umysł. Te głębokie emocje oznaczają również, że masz ogromną pojemność do współczucia, zrozumienia i życzliwości. Twoja obecność sprawia, że ten świat staje się lepszym miejscem. Chętnie poznam twoje zdanie na temat osób wysoko wrażliwych. Być może sam nią jesteś? Daj znać w komentarzach poniżej oraz daj łapkę w górę, jeśli materiał ci się spodobał. Niech Feniks będzie z tobą.